Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu F K S Stal Mielec Górnik Łęczna w ramach czwartej kolejki Betclic pierwszej ligi. Spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego, a wraz z nami trener drużyny gości pan Maciej Stolarczyk. Dzień dobry panie trenerze i poproszę o podsumowanie tego meczu.
Dzień dobry. Jeśli chodzi o, o rezultat, to, to rzeczywiście szanujemy remis, które, które można powiedzieć, że osiągnęliśmy. A dlaczego tak uważam? Bo e, pierwsza połowa w naszym wykonaniu uważam, że była e, dobra. Kontrolowaliśmy to spotkanie, potrafiliśmy wychodzić spod pressingu. E, strzeliliśmy bramkę, mieliśmy jeszcze e, sytuację, aby, e, aby podwyższyć może rezultat, może, może lepsze rozwiązania, bo wyjścia spod pressingu dawały nam takie możliwości. To jednak druga połowa, to, to złe nasze wejście w drugą część meczu, dwie okazje od razu na początek dla, dla Stali Mielec i, i bardzo dobra dyspozycja dzisiaj naszego bramkarza Pindrocha uniemożliwiła przeciwnikowi strzelenie kolejnych bramek, bo tych sytuacji, zresztą strzałów na bramkę Stal Mielec miała ponad dwadzieścia. Nie mogliśmy sobie poradzić w szczególności z niżej ustawionym wahadłem. Robili w ten sposób przewagi, przewagi zawodnicy Stali. No i przez to, przez te sektory boczne mieliśmy dużo kłopotów. Co prawda mieliśmy rzut karny, ale, ale, ale no patrząc na to obiektywnie, ta druga połowa w naszym wykonaniu nie była dobra. E, Źle się organizowaliśmy do niej, Stal dobrze wychodziła spod pressingu e, i dzięki temu stwarzała sobie sytuację, tak jak wspominałem, e, mając przewagi w bocznych sektorach, tam schodzące dziesiątki też, też e, mieliśmy z tym kłopot. E, Także sumarycznie szanuję ten punkt, bo, bo dzisiaj był to dla nas naprawdę trudny mecz. No też nie ukrywam, że troszeczkę szyki nam pokrzyżowały nasze urazy, bo i Kruk, i Pindro, i Spasil musieli zejść z, ze względu na urazy. Także to na pewno, na pewno musiało zmienić strategię na ten, na ten mecz. No ale nie ma co ukrywać, że, że liczyliśmy na więcej i, i pomimo tego, że, że zdobyliśmy punkt, no, można powiedzieć po drugiej połowie, że, że powinniśmy go mocno szanować, bo to był trudny dla nas rywal, w szczególności ta druga połowa.
Na sali mamy mikrofon. Czy mamy jakieś pytania? Przemek?
Dzień dobry trenerze, Przemek Cynkier, Portal Mielec. Powiedział trener, gdzie, mieli, gdzie mieliście problemy jako zespół z mielecką Stalą, a czym ewentualnie Stal, pana zespół zaskoczyła?
Nie, nie, nie zaskoczyła nas Stal. Stal w podobny sposób funkcjonuje. No, zmieniła oczywiście personalia, bo, bo Wlazło wszedł do linii obrony. E, no, to, to tylko kwestia personaliów. Zmienił się bramkarz, także, także to tylko te rzeczy, ale jeśli chodzi o organizację, to, to na to byliśmy gotowi, na to byliśmy przygotowani. I widzieliśmy, jak Stal stara się robić przewagi. I tak jak wspominałem, w drugiej połowie to wychodziło Stali. Ta pierwsza połowa w naszym wykonaniu, wydaje mi się, była, była dużo lepsza. Straciliśmy trochę taką zimną głowę, chłodną głowę do budowania akcji, bo ta pierwsza połowa i przewagi, jakie robiliśmy, to, to wynikały właśnie z tego, iż, iż podejmowaliśmy lepsze decyzje w konstruowaniu tych akcji. Stal była mniej, mniej przy piłce, no ale ta druga połowa zupełnie odmienna w naszym wykonaniu.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Witam, panie trenerze, Szymon Markulis, Corso. Chciałem jeszcze zapytać, bo myślę, że wypada, o co pan uważa o dyspozycji sędziego w tym spotkaniu?
Nie, nie będę oceniał, to nie moja rola. E, Ale ma pan na myśli jakąś sytuację, czy... czy...
Ogólnie przebieg tego spotkania, dość dużo gwizdów na, na stadionie.
Nie, to, to nie, nie moja rola, jeśli chodzi o ocenę sędziego. Oczywiście, że w ferworze walki zawsze, zawsze mam jakieś swoje spostrzeżenia na ten temat, ale ja nie będę tutaj oceniał. E, inaczej powiem też, uważam, że, że również sędziowie powinni się wypo- móc wypowiedzieć po, po meczach w kontekście swoich decyzji. Ja nie mam zastrzeżeń, nie mam tematu do sędziów, ale uważam, tak jak ja rozmawiam z wami, tak samo sędziowie powinni mieć tą możliwość, żeby porozmawiać o tym, jak oni to widzieli swoimi oczyma.
Dziękuję.
Michał Szewczyk, Sportowy Net. Ja chciałem zapytać o Rafę Santosza, który dzisiaj dostał pierwszy raz minuty od pana. Jak pan oceni jego debiut i jaki ma pan pomysł na tego zawodnika, co ma wnieść do pańskiej drużyny? Dziękuję.
To, to prawda, pierwszy raz w naszych szeregach Rafa, pierwszy raz na boisku, ale już trenuje od jakiegoś czasu. Przygotow- był przygotowywany właśnie na pozycję na środek pola. Oczywiście dzisiejsze roszady, bo, bo Oskar musiał zejść dzisiaj na pozycję środkowego obrońcy, Rafa wszedł dzisiaj na szóstkę, ale jest na tyle uniwersalny i, i pożyteczny, ma, ma świetne liczby motoryczne. E, uzupełnia nam strefy, w których, w których w defensywie, w których um, musimy zrobić równowagę. Jeśli chodzi o, o, o nasze akcje ofensywne, również potrafi e, przyspieszyć nam grę, e, potrafi wprowadzić piłkę do, do strefy wyżej. E, także jest na pewno wartością dodaną do naszego zespołu i, i nie ukrywam, że liczę na niego w przyszłości.
Trenerze, ja nietypowo chciałem podziękować za te słowa o sędziach, by mogli się tłumaczyć albo wyjaśnić ze swoich, swoje decyzje. Dziękuję bardzo.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami trener naszej drużyny, pan Iwan Dziurdziewicz. Dzień dobry, trenerze. Podsumujmy ten dzisiejszy mecz.
Witam Państwa, dzień dobry. No, tuż kolejne, kolejne, nie powiem bardzo dobre, ale w naszym wykonaniu dobre spotkanie. Byliśmy z zespołem, wystarczy zobaczyć na zwykle liczby strzałów, posiadania piłki. Tylko szkoda, tak jak zawsze nam się w ostatnich meczach, że nie strzelamy. Potem z tej naszej przewagi taki błąd nam się przytrafia, gdzie traciliśmy bramkę na jeden zero. Ten rzut karny na dwa zero, bramkarz broni, wracamy i to jest taki największy plus zespołu, który gra dobrze. Losy spotkania się obracają przeciwko nam, ale i tak, i tak wspólnie wszyscy razem, szczególnie dzisiaj zmiennicy bardzo dobrze. Po, po takich meczach Piotr Kowalik wrócił dzisiaj śmienity i to jest właśnie czego my tutaj w sztabie i w klubie szukamy, zespół, który się buduje bardzo powoli. Z naszej strony jako sztabu ciągle szukamy, obserwujemy tych zawodników, widzimy, że ktoś jest z nami siedem dni, piętnaście dni, dwadzieścia dni, łapiemy rytm, rytm, tak? Gierbowski nie trenował miesiąc, dzisiaj miał tą fajną okazję, nie strzelił, ale też może wynikać z tego, że jeszcze, jeszcze nie jest do końca przygotowany i jest wiele takich, ale dla mnie najważniejsze, że dzisiaj zespół um, walczył do końca. Było widać, że każdy tutaj czuje odpowiedzialność za ten klub, każdy czuje się ważny i razem z kibicami dzisiaj myślę, że było też e, ze strony kibiców, którzy widzą, jak zespół walczy, że cały czas wierzyli, cały czas byli z nami do końca, więc to jest taki plus. Ma minus to, że byliśmy nieskuteczni, ale zostaje to, że wróciliśmy po, po takich przeciwności losu i pierwszy taki punkt w czwartej kolejce na swoim, na swoim boisku nie jest to wymarzone, ale ten punkt jest jeszcze jeden punkt w tej naszej walce. Idziemy dalej.
Przemek?
Dzień dobry trenerze, Przemek Cynkier, Hej Mielec. Rozmawialiśmy o transferach. To ja do tego wątku przed meczem, to ja do tego wątku chciałbym wrócić. Czy nie brakuje nam centymetrów z przodu, żeby te dwadzieścia trzydzieści dośrodkowań po prostu skończyć?
Tak. A my to wiemy, tylko to nie jest, nie jest tak, Żeby doszło do tego, a do transferu, no potrzebujemy też wspólny, wspólny tam, żeby ta osoba, którą chcemy, też chciała przyjść. Więc e, wiesz, tego, tego zawodnika, który chcemy, albo jest za drogi, albo go nie ma, albo jeszcze musimy poczekać. Więc to jest coś, co, co musimy e, poczekać, jeśli my to wszystko widzimy, to, to myślę, że żebyście nie myśleli, że my o to e, takie rzeczy nie widzimy. Widzimy to wszystko, tylko tak jak zawsze mówię, ja nie będę um, brał byle kogo. Na tym rynku jest dużo zawodników, którzy nie grali pół roku, którzy wracają po kontuzji, którzy nie trenują z nikim. Więc jak będziemy brali kogoś, kto jest w takim stanie, to potrzebujemy jeszcze miesiąc, dwa, a będzie znowu a pytanie, jak on wyjdzie nieprzygotowany, a dlaczego nie strzela? No, po prostu my musimy e, mieć zawodnika, który jest, w, a w treningu, który może regularnie gra, a takie ludzie musimy jeszcze poczekać, więc to jest coś, co też widzimy, ale musimy poczekać.
Takie moje nieszablonowe pytanie. Pięć lat nas nie było w pierwszej lidze, ja tą pierwszą ligę pamiętam, no ale wielu kibiców już mogło zapomnieć, jak wygląda pierwsza liga. Trener ją też doskonale zna. Trenerze, patrząc na dzisiejsze sędziowanie, sympatycznego pana trenera Wajdy, sędziego Wajdy nie oceniajmy, ale już proszę nam powiedzieć, czy takiego sędziowania w pierwszej lidze jak dzisiaj mamy się spodziewać częściej?
Nie, myślę, że to jest coś, co się nie komentuje. Myślę, że nie ma sensu komentować to w tam, takim ferworze emocji. Wszyscy tutaj popełniamy jakieś błędy i też musimy z takimi rzeczami grać jako zespół, wiedzieć, wiedzieć, wiedzieć jak się zachowywać, bo błędy sędziów, o, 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 jeśli są, to, to są, popełniają się i z jedną i drugą stronę i potem na końcu jednak ta, ten balans jest na zero, bo gdzieś tam dostaniemy coś tam, co nie mogliśmy dostać, tu nam zabierają coś, co, co nie powinny, więc my musimy się skupić na tym, na co mamy wpływ, więc ja zawsze przed meczem tam reaguję, byliśmy dzisiaj emocje, które wynikają z tego, że nam jest, że nam bardzo zależy tutaj wszystkim ludziom, zaczynając od was i tutaj od nas i wszystkich kibiców, którzy tu są w, w klubie, nasz sztabu i przede wszystkim zawodników, to dzisiaj widać, że tutaj chcemy walczyć o ten klub i chcemy walczyć o, o dobre wyniki, dobrą drużynę, więc, więc, więc tyle na ten temat.
Dobry wieczór, panie trenerze, Markulis Corso. Chciałbym zacząć od tego, czy ten wynik, ten remis jest raczej przyjęty przez pana z taką ulgą, zważywszy na to, że przegrywaliście, czy jednak z niedosytem, zważywszy na ilość tych sytuacji?
Z, dobre pytanie zadał pan. Myślę, że tutaj ja jeszcze, jeszcze bardziej jestem taką osobą, która ten wynik jest w pewnych momentach bardzo ważny, ale my jesteśmy w takim momencie, że Na ten wynik musimy dobrze zasłużyć. Więc dzisiaj pracowaliśmy w tym kierunku bardzo dobrze, ale musimy jeszcze ten wynik jeszcze bardziej popracować nad tym wszystkim jeszcze, a to nam wtedy pomoże zbudowaniu mocnego zespołu. Więc my jesteśmy w takim momencie raczkowania, ale czasami stajemy, czasami upadamy, ale widać, że ten zespół idzie w dobrym kierunku i ten punkt, no, ja go nie oceniam, bo to, to jest dopiero czwarta kolejka. Tutaj w ogóle jest bez sensu patrzeć na jakiekolwiek um, na jakieś miejsce, bo to się tak szybko zmienia jeszcze, więc bardziej jesteśmy skupieni, tak jak mówię zawsze, każdy punkt jest do uszanowania. Widzimy, że mogliśmy ten mecz wygrać ze spokojem, byliśmy zespołem widocznie lepszym, plus liczby. Więc nic, nic to nie zmienia, nic, nie, nawet ta wygrana czy przegrana. I dalej będziemy pracować, bo wiemy, jakim w kierunku idzie ten zespół, no i tyle.
Mhm, I właśnie o to też chciałem dopytać, czy tego meczu nie można troszkę potraktować jako takiego meczu założycielskiego. Oczywiście to jest duże słowo, ale zważywszy na przede wszystkim ilość tych sytuacji, ale i zaangażowanie, co też było widać po końcowym gwizdku, kiedy praktycznie wszyscy piłkarze leżeli na boisku. No czy można to tak potraktować po prostu?
No tak, ja myślę, że, że nam wszystkim, mówię, i kibicom, i ludziom i w klubie zależy, żeby taki klub był, żeby to był taki zespół, który będzie walczył i czasami będziemy wygrywać mecz, czasami będziemy przegrywać, czy będziemy stawiać, ale że to, że każdy zrobił swoje, że każdy, zaczynając, tak mówię dzisiaj, bardzo fajna atmosfera na stadionie i kibiców, cały czas wierzyli, bo, bo ta gra też, taki, ja zawsze mówię, że to musi być taka e, e, synergia, że to, co jest na trybunach i to, co jest e, na boisku, musi działać razem i myślę, że w, w tym kierunku dzisiaj zrobiliśmy mały krok.
Dopytałbym jeszcze o Matiję Kavčicia. Czy jego dzisiejszy występ jest dla pana takim solidnym sygnałem, że na niego trzeba będzie już w przyszłym tygodniu postawić?
No tak, Matija jest dopiero z nami teraz, jak to wszystko policzymy, dwanaście dni, ostatni mecz grał dwudziestego bodajże kwietnia, więc widzieliśmy w tym meczu z, z Polonią Warszawa, że był w ogóle bez rytmu, teraz już trochę lepiej, więc też tych wszystkich, tych wszystkich nowych zawodników nie możemy też wystawiać. Widzieliśmy też Kwiatkowski, Paweł, gdzie też zmiana, bo nie grał długo, więc niby będziemy musieli przychodzić te, ale myślę, że dzisiaj Matija też on dobrą, dobrą zmianę, widać, widać spokój w jego w grze. Jest na pewno tak samo jak Mazurek będzie, będą dla nas ważnym zawodnikom, zawodnicy w przyszłości.
Pociągnąłem jeszcze na koniec wątek tego napastnika, o którym tutaj pan z Przemkiem rozmawiał. Czy to potencjalne nazwisko jest już wytypowane? Jesteście ewentualnie po słowie i czekacie pod koniec okienka, czy jeszcze są powiedzmy dwa, dwie, trzy, cztery opcje i, i czekacie?
Wie, wie pan co, tak jest tak, że są, jest jedna opcja, on chce, My chcemy, ale dziewczyna nie chce. Potem my chcemy, a chłopak nie chce, nie chce. Także cały czas jest takie i, i później dochodzimy do takiego momentu, że ma da znać, czy chce, czy nie chce, a w ogóle nie dzwoni i, i olewa całą sprawę, więc brak, brak profesjonalizmu, więc nawet lepiej, że takich ludzi tu nie ma. Więc naprawdę to, żeby znaleźć zawodnika, to musi być coś, że, żebyśmy chcieli, żeby on chciał tutaj być. Bo wszyscy zawodnicy, którzy są tutaj, to oni wyrazili zgodę, że oni chcą tutaj być, trenerze, już jadę. Czy to z Polski, czy gdzieś tam, to oni chcieli. Taki Ale Diaz, to on leciał. Mario a, a Frubo, bo był po prostu na Filipinach, spakował się i przyjechał. I takich ludzi my tutaj chcemy. My nie chcemy ludzi, którzy a może przyjadę, a może nie, a może mi się podoba, mi się podoba. Bo dzisiaj może wygrają, jakby, jak wygrają mecz, to ja przyjadę, to... Mm, dziękuję.
Michał Szewczyk, Sportowy Net. Dobry, dobry wieczór, panie trenerze. Gratuluję tego pierwszego punktu na własnym stadionie. Życzę, żeby w kolejnym meczu były trzy, ale chciałem zapytać o te roszady w pierwszym składzie. Czy jest pan zadowolony z tego, jak to wypadło tak ogólnie?
Tak, tak, myślę, że, myślę, że też w tym wszystkim, ja zawsze tutaj mówię wprost, żebyście też wiedzieli, jak, jak na to patrzę. Ja nie jestem takim typem szkoleniowca, który daje komuś jedną szansę i po tej jednej szansy go zawijam i daję drugiemu. Potem drugi, który będzie też grał, on się będzie pytał, o, o fajnie, że gram, ale jednak jak zrobię jeden błąd, no to mnie już nie ma. I żeby budować zaufanie, budować zespół, też dajmy jakiś czas zawodnikom, jeden, dwa mecze. Gdybyśmy może przegrali dwa mecze pod rząd, może bym zmieniał wcześniej, ale wygraliśmy jeden mecz. Też nie chcieliśmy robić jakieś impulsywne decyzje, ale widzieliśmy dzisiaj taki Piotr Kowalik, taki Zengier, wycofanie na chwilę, a weszli w ten mecz i weszli bardzo dobrze. I to jest droga. I wszyscy są przydatni i wszyscy są silni, a nie, że zmieniam po prostu tego, tego, tego szybko i później na końcu wszyscy spaloni i wszyscy, i wszyscy martwi. Więc tutaj widzimy, że ławka dzisiaj pomogła utrzymać ten rytm gry. Dużo, dużo pracy i tyle.
Ja mam takie dwa pytania w jednym wątku. Zgodzi się pan z tym, że kluczowy był ten obroniony rzut karny, bo z dwa zero już ciężko byłoby się podnieść. I to chyba fajnie, że w końcu przyszedł taki impuls z bramki w Stali, bo dawno tego tutaj nie widzieliśmy.
Jest na plus. Na pewno, na pewno każdy z tych zawodników musi zrobić coś dla zespołu. Matis, Michał dzisiaj bardzo, bardzo ważna obrona i, i bardzo ważny taki mentalny taki klik, jak się mówi, że zespół później już poszedł i też mieliśmy tyle okazji, a jednak pchaliśmy i, i wierzyliśmy, że nam się uda, więc każda taka dobra interwencja, każdy taki dobry, czy to obrońca, czy, czy dla kogoś, który robi coś dla zespołu, jest ważny, więc, więc z tego się bardzo cieszymy, że taki młody zawodnik wchodzi na bramki, taki, daje taki impuls i dla zespołu, a i a dla siebie, żeby się zbudować też na kolejne mecze.
Już wybiegając trochę w przyszłość, teraz przed wami wyjazd do Łodzi, później mecz w środku tygodnia tutaj z Odrą i, i wyjazd jeszcze jeden. Pan się cieszy, że tego grania będzie w następnym tygodniu tak dużo? Te trzy mecze w dziesięć dni, jeśli dobrze policzyłem?
No nie, no tutaj gramy w piątek, czwartek, a poniedziałek, nie?
Mhm. Tak.
No to jedenaście.
Tak to jest. No to jest, to są, to są, nie, spokojnie, to są cztery dni, więc tutaj jest pięć albo sześć dni, więc na pewno nam da dużo czasu.
Przepraszam.
Może się okaże, że ktoś będzie jeszcze, więc jeden, dwóch e, e, po prostu dołącz, dołączy do nas, do naszej armii, więc będzie, będzie, będzie lżej. I tak jak wszyscy gotowi, wszyscy, wszyscy będą mieli, jak już a powiedziałem na początku, wszyscy będą grali i na końcu będzie, że już będą żygać tego grania i że będzie tego dużo, więc, więc jesteśmy gotowi i zawodnicy też, więc idziemy dalej.
Chyba ten napastnik, zmiennik dla Mario Losady byłby potrzebny już na dzisiaj, no bo Mario w końcówce już ledwo, ledwo.
No, jesteśmy tego świadomi, mówię, ale ja, ja cały czas tutaj gadamy z prezesem, ja nie będę im podejmował żadną decyzję taką impulsywną, dopóki to nie będzie zawodnik, który nam się nie przyda i który e, pociągnie ten zespół do góry. Więc ten następny, następnych dwóch zawodników, których szukamy, to są, żeby byli zawodnicy e, bardzo dobrze doświadczeni, którzy jak przyjadą, to będzie nazwisko, że poczują, że warto było czekać. Tyle.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
I jeszcze ja bym dopytał, tutaj mówimy o napastniku, a zapominamy troszeczkę o Kamilu Odolaku. Jaka jest obecnie jego sytuacja?
No, Odolak ma taki uraz, który wymaga jeszcze kilka dni, on już biega, więc to jest taki plus. Więc jego też nie widzieliśmy na boisku, też liczymy na niego bardzo, ale też jak już będzie napastnik, to jak będzie dwóch, trzech, też nie będzie źle, bo wiemy jak, jak, jak jest z napastnikami, więc, więc czekamy, że niego powrót. Teraz Paweł Kruszelnicki powinien wrócić w tym tygodniu i cały czas robię takie, takie małe zmiany, ten wypada, ten wraca, ten jest przygotowany, nieprzygotowany, tak życie trochę z nami żongluje, ale tak ma być, to przyjmujemy i, i pchamy do przodu.
Jeszcze na sam koniec ostatnie pytanie ode mnie. No jedną z chyba ważniejszych też roszad w tym spotkaniu było przesunięcie Piotra Wlazło na defensywę i przesunięcie Adriana Bukowskiego wyżej. Jak pan to może skomentować?
Wiecie co, to jest, to jest też jest uwarunkowane też, że Piotr Wlazło nie występował w tym meczu z <clears throat> L K S-em, który graliśmy w sparingu. Adrian wypadł bardzo dobrze, grający wtedy na, na Piaseckiego. I myśleliśmy może, myśleliśmy może, że Piotr Wlazło, który jest nominalną szóstką i który grał za, zawsze jako ten numer sześć, był wybitnym zawodnikiem, też graliśmy ten temat i chcieliśmy próbować, więc to jest taki moment, żeby to robić. My, my nie jesteśmy klubem, który dostał wszystkich zawodników o, o okresie przygotowawczym i w tym okresie przygotowawczym wszystko zrobiliśmy i mogliśmy wszystko improwizować, tylko w każdym dwa tygodnie po o, o, Pierwszy tydzień już brakowało pięciu zawodników, następny tydzień dołączyli, w trzecim tygodniu dołączyło jeszcze dwóch i tak trzech, więc mi tak naprawdę to, co powinniśmy zrobić w okresie przygotowawczym, to my akurat w tym momencie robimy to lidze, w lidze. Na żywym organizmie, na emocjach, na presji, ale też e, nauczanie w tych warunkach jest o wiele szybsze, więc musimy płacić trochę ceny tego wszystkiego, ale nauczenie szybsze. Widzieliśmy dzisiaj e, zmiany, daliśmy trzech nowych zawodników w, w obronie, już mniej bramek, e, zmiennicy jakby wrócili, którzy grali poprzednio, też byli dobrzy, więc tak się buduje zespół, tak się buduje ta linia i, i powoli do przodu.